Moi drodzy, witam Was na trzeciej części tematu równanie pierwszego stopnia z dwoma niewiadomymi. Zostawiłem definicję, zostawiłem twierdzenie pierwsze i dopisałem twierdzenie drugie. Każda prosta w układzie współrzędnych jest wykresem równania mającego postać ax plus by równa się c, gdzie a i b nie są jednocześnie zerami. Ja będę pokazywał Wam, jak taką postać można tutaj stworzyć. Mamy pierwsze zadanie. Zapisz równanie prostej w postaci ax plus by równa się c, gdzie a, b, c są liczbami całkowitymi. I teraz jak takie zadanie tutaj można zrobić? Zobaczcie. Widzimy, że mamy jakąś prostą i teraz będę chciał, żebyś, będę się odwoływał do Waszej wiedzy z poprzedniego działu, a w poprzednim dziale badaliśmy sobie funkcje liniowe, proste, o jakiejś tak, tego typu. I teraz pamiętacie, czym było b? B było punktem, który yy, b było współrzędną dla x równającego się zero. Czyli tutaj jest nasze b ukryte. To jest nasze b. Czyli nasza prosta będzie wynosiła y równa się ax plus sześć. Dlatego, że b wynosi sześć. A jak wyliczy, wyliczaliśmy a? A robiliśmy za pomocą schodków. Czyli patrzyliśmy, o ile zmieni się wartość, jeżeli, jeżeli przesunę się o jedno w prawo. Zobaczcie, jak przesunę się o jedno w prawo, wartość zmniejszy się o dwa. I tak samo z każdego punktu, jak przesunę się jeden w prawo, wartość zmniejszy się o dwa. Jak przesunę się dwa, jeden w prawo, to tutaj wartość zmniejszy się o dwa, czyli a wynosi minus dwa. Czyli mogę napisać, że y to się równa minus dwa x dodać sześć. No i teraz będę chciał otrzymać taką postać. Przenoszę wszystko na jedną stronę. dwa x dodać y równa się sześć. No i teraz tutaj jest jeszcze takie coś, że mają być liczby całkowite. Widzimy, że są wszystkie liczby całkowite, przez nic nie trzeba przemnażać. Bo gdyby na przykład tu było jedna trzecia, to trzeba by wszystko pomnożyć przez trzy. Gdyby to była jedna siódma na przykład tylko, to razy siedem. Teraz patrzymy kolejny przykład. Zobaczmy, jaką tutaj mamy prostą. Tutaj mamy prostą, że zawsze y będzie równał się cztery. Co by się nie działo, y będzie czwórką. I teraz chcemy otrzymać taką postać. No to co robimy? No możemy zapisać zero razy x dodać praktycznie y równa się cztery. No i tutaj koniec. No teraz patrzymy tutaj. Mamy prostą y, x równającą się trzy, bo tutaj zawsze x będzie trójką. No i patrzymy na tą postać. No i praktycznie mamy już gotową, bo mamy x plus zero razy y równa się trzy. Tu jeszcze możemy wstawić jeden razy i tutaj, żeby było tak ładnie, jeden razy i tutaj jeszcze jeden razy, żeby już było pokazane, ile te współczynniki te całkowite wynoszą. Czyli tak można robić to zadanie. I teraz, które zadanie warto sobie przećwiczyć? To jest, moi drodzy, zadanie pięć dziewięć.
pięć, dziewięć. I tutaj y, może powiem, które zadania są w miarę łatwe. No tutaj trzeba będzie oczywiście pięć, dziewięć A i B są łatwe. C też jest łatwe. A D jest trudne. Ja może dam w D pewną wskazówkę. Dlatego wskazówka będzie taka. Dam tutaj wskazówkę, myślę, że wpadniecie. Będzie wskazówka taka, jeżeli poruszę się o cztery kratki w prawo, trzeba wziąć tam to zadanie, zobaczyć, to spadnę o trzy kratki w dół. Czyli można sobie zadać pytanie, co się stanie, jeżeli poruszę się jedną kratkę w prawo. O ile spadnę w dół? No to ja tutaj stawiam znak zapytania. Myślę, że każdy odpowie, w razie czego to Wam pomogę. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za uwagę, do usłyszenia.